Jasiek!
No.
Jasiek, szwagier.
Tak.
Jeszcze raz ci powtarzam, to jest odpowiedzialna robota.
Ja wiem o tym.
Robimy kukły do palenia na demonstracjach. Nie możesz być pijany w robocie.
A co się takiego stało?
Co się stało? Wczoraj przyszył Komorowskiemu odwrotnie nos. Ja sobie nie życzę, żeby w nocy to komandosi wpadli za obrazę prezydenta.
Daj spokój. Lepiej mów, co z tym zrobić teraz.
To już kończymy. Rób dół, ja robię górę.
No.
Jak skończymy, masz to wszystko nasączyć benzyną, żeby się lepiej paliło.
Dobra. A mogę spirytusem?
Nie możesz.
Dlaczego?
Spirytus żeśmy już wyłączyli z gry.
A to dlaczego?
Dlaczego? Tydzień temu budzi mnie hałas w nocy, schodzę do piwnicy, patrzy, patrzy, a ten dziadyga dusi Tuska. Myślę sobie, pewnie przez to O F E mu podpadł. Każdy ma prawo wyrażać pogląd jak chce. Dopiero, dopiero się przyjrzałem, a ta dziadyga spirytus wyciskała z Tuska. Miednicę podstawił. Tam...
Dzień dobry. Pan Słomiarz, tak?
Tak?
Dzień dobry. Ja po odbiór kukły, bo zamawiałem. No chcemy na zakładzie u nas w przetwórni ryb zrobić strajk i chcemy spalić kukłę dyrektora.
Kukłę dyrektora.
No.
Dobrze. A, a jak on wygląda?
Taki głupi cep z nalaną gębą.
Jasiek, tu gość twój rysopis podaje. Ty jesteś jakimś dyrektorem?
A nie, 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 pan, pan, pan to to ten!
Ten?
No ten, no!
Na pewno?
Na sto procent się chce go z miejsca w gębę zalutować, no!
To ten, dobra. Dobrze. Dlaczego pytam? Ma się pan się dobrze przyjrzeć, czy to ten? Bo tutaj ludzie wpadają czasem po te kukły w takim szale, w takim amoku. Nie patrzą, co biorą, aby tylko wziąć i spalić.
Tak.
Ostatnio w kwietniu, kto to tu wpadł?
Z Gazety Polskiej przyszli.
A, z Gazety Polskiej przyszli, wzięli, zabrali, też nie patrzyli, co biorą. Każdy taki pospieszalski. I co się stało? Przez pomyłkę pod ruską ambasadą spalili Marzannę. Nie, Janek?
No. <laughs>
No, no niemożliwe, no i co?
No i co? No i dzieciaki z przedszkola musiały wrzucić do rzeki Putina. Ha! Także pan się przyjrzy, czy to ten.
Y
Tak dzieciaki utopiły Putina. No, na szczęście wiosna i tak przyszła. Nie się nie zorientowała.
A jak tam w ogóle teraz? Na warsztacie dużo roboty?
No panie od cholery.
No,
Z dwa tysiące dwanaście Tusków do zrobienia na euro.
A dla kogo to?
Dla kiboli.
No i co, zdążycie na to euro?
no żeby zdążyć, musieliśmy Chińczyków zatrudnić. Siedzą tu w piwnicy, szyją.
A skąd pan Chińczyków wytrzasnął?
Autostradę budowali.
Autostradę, autostradę budowali, ale im nie płacili, no to ja ich wziąłem. Znaczy ja też im nie płacę. Ale tutaj za to mają siedzącą robotę pod dachem, no to...
Ty, ale bo ci nie mówiłem, po Jaruzelskiego kukłę już dzwonili.
Już?
Tak, bo chcą wcześniej zobaczyć, że wiesz.
A, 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 a co, co z tym Jaruzelskim?
A, bo zawsze robimy jeszcze na trzynastego grudnia Jaruzela, żeby go tam spalili pod domem, pod, ok- pod oknem.
Tak. No.
No i robimy tego Jaruzela. I to już przychodzą co roku po niego, to się tak z tym zżyli, z nim, z tym generałem całym.
Ty, demonstranci, tak?
Tak. Tak się z nim zżyli, że nie podpalą kukły, dopóki generał im nie wyda rozkazu przez okno.
A jakiego rozkazu?
Ognia! <laughs>
Dobrze szyjesz?
Dobrze szyję.
Podwójnie tu bierz.
Dobra.
A panowie, a dla takich znanych ludzi, takich z pierwszych stron gazet, celebrytów, o, robicie coś?
No ja dla pani Szczepkowskiej zrobiłem kukłę pani Jandy, a z kolei dla pani Szapołowskiej zrobiłem kukłę pana Englerta. Ale z tym Englertem to pech był.
Co, pek?
Tak, nie.
Pech.
Co, co, co się stało?
Żeśmy go tutaj postawili w magazynie przy kukle Moniki Bellucci i się zajął.
Jak to się zajął?
A normalnie, samozapłon.
A zaraz, a, a ta Bellucci, to dla kogo?
A to dla mnie.
A panu na co?
To pytanie, kolego, narusza moją prywatność.
Dobrze, przynajmniej ma zajęcie, za wodę się nie bierze. Tak ma tę Monikę, sobie ją tam czesze, sobie ją tam głaszcze, rozbiera, uzbiera, zrobi jej tam ten warkocz ze słomy.
No weź.
Jak się zakurzy, to ją tam przemłóci. Jak to chłop!
A, a zaraz, a, a za granicę? Za granicę coś robicie? Biorą?
Tak, tego królewicza już wyrobili.
Do Londynu.
Tak.
Dla antymonarchistów tego e, królewicza Williama i ta jego żona, to jak ona się nazywa?
Pipa. <laughs>
Pipa to jej siostra! Z tego wszystkiego tylko Pipę zapamiętał. No.
A oglądałem w telewizji, o, oglądałem z żoną, to... No trzeba przyznać, to był ślub stulecia.
Eee, ślub stulecia to byłby, jakby się papież ożenił. Nie, Janek?
Tak. A papież się za dziewczynami nie ogląda.
No, w tym wieku to jeszcze tylko pozdrawiać może.
Słuchaj, ci nie mówiłem, wczoraj Lepper przyszedł.
Coś ty.
No.
Lepper? <laughs> Haha, to pewnie po kukłę Balcerowicza, jak zwykle.
Nie, tam słomy chciał trochę.
A na co mu słoma?
Buty za duże kupił.
A mu dałem.
Cały Andrzej, cały Andrzej.
Da, dałem mu, no.
A ostatnio ktoś u nas zamówił kukłę Kalisza. Nie Janek?
Tak, ale nie odebrał.
<laughs> Nie odebrał? Czemu?
A nie dał rady unieść. Tak się mówi słoma, ale to taki wał unieść, to nie jest, nie jest łatwo.
No to, no to siły nie miał, no to słabiak jakiś.
Słabiak, słabiak. Ten napieralski tylko w gębie mocny. To sobie na pamiątkę chciał zdjęcie zrobić, ale już nie ma pamięci w telefonie, bo nam tego Obamę wy, wypstrykał wszystko. Pierwszy raz w życiu Murzyna widział? Nie.
Aha, no i, no i co z tą kukłą Kalisza się stało?
No stała tam się kurzyła, w końcu przyszedł Pudzian i ją wziął.
A temu na co?
Sparring partnera szuka.
No jak mu z tą kukłą poszło?
Jeszcze jakoś Pudzian pierwszą rundę dał radę. W drugiej rundzie wyszedł zmęczony, go kukła podcięła i udusiła.
No tak, tam. Pudzian to w ogóle nie ma kondycji.
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Leży czerwony bez tchu, a kukła się nawet nie spociła.
A zaraz, a prezesa Kaczyńskiego, o, Kaczyńskiego zamawia ktoś?
A, to Stefan przychodzi po niego. Niesiołowski. Przyszedł ostatnio po kukłę prezesa, ale nawet nie zdąży jej podpalić, bo tak ją zwyzywał, że sama z siebie się rozpadła.
<laughs> Tak.
Zacięty skurczybyk?
No ale, <laughs> panowie, no, no narobicie się tych, przy, przy tych kukłach, to wszystko widzę, elegancko, ubrane, wycyzelowane, a to wezmą na, na demonstrację i w sekundę z dymem pójdzie.
Tak.
A to nie wszystko do spalenia jest, człowiek.
Nie, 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 nie.
Gdzie?
Nie wszystko do spalenia. Na przykład ostatnio robiliśmy e, e, dwadzieścia kukieł na festiwal do Opola.
Po co im dwadzieścia kukieł?
Nie stać ich na prawdziwą orkiestrę, to będzie kukła band.
A ja z kolei dla pana Michnika zrobiłem super kukłę Kiszczaka.
Kiszczaka? No to jak nie do spalenia, to na co mu?
A przytulanka do spania. O flecie generała nogami i śpią.
Śpią? Śpi jak zabity. I tego, a ostatnio, co to jeszcze robiliśmy? Aha, chłop ze wsi przyszedł po, y, z dwoma, y, bez dwóch zębów.
Ta bez dwóch zębów.
A nie, dobrze, z dwoma zębami.
No.
Wiedziałem, że coś dwa. I zamówił y, kukłę pani Senyszyn.
Na co chłopu kukła Senyszyn?
Bo mu szpaki wiśnie objadały.
Kurde, mam paczki, mi coś nie idzie.
No to przestań, przestań. No i od tamtej pory, wczoraj przyszedł zadowolony, całe wiadro wiśni przyniósł.
Zadziałało!
Nie do przejedzenia. Od tamtej pory we wsi jednego szpaka nie ma.
Nawet się bocian wyniósł.
No i nergala robiliśmy, nie?
Tak.
A, Nergala, to pewnie dla Dody.
Nie, dla kolędników, bo im się diabeł znudzi.
Tak. No i najciekawsze, dla prezesa Pawlaka zrobiliśmy kukłę prezesa Pawlaka.
No, no co pan? A na co mu jego własna kukła?
Bo mu się nie chce w Sejmie siedzieć.
<laughs> No to kukła siedzi zamiast niego, no to musi być identyczna, no. Ty, ale właśnie, jak taką identyczną zrobicie, to jak odróżniacie kukłę Pawlaka od oryginału?
Kukła jest bardziej żwawa. To się tam... <laughs> Jeszcze trochę okiem zamruga, tak palcem poruszy, a tamten, bo tamten to nic.
Ale podobna kukła do tego stopnia, że żona Pawlaka się pomyliła i wzięła przez pomyłkę na wczasy do Egiptu kuk- kukłę.
No i kiedy się skapowała, że to nie on?
Po tygodniu, jak go koza zeżarła.
Panie Matlak, gdzie pan się włóczy? Już mi na zakład zgniłe ryby patroszyć. Jezus Maria, a co to? Panie Matlak, co to znaczy? No tego się po panu nie spodziewałem. To ja go jak psa traktuję, a on mi w tajemnicy pomnik.
Mówiłem? Głupi cep!
No ale aż tak?
Nie? Ja jednak tego nie mogę przyjąć.
Dlaczego?
Polska teraz czeka na zupełnie inny pomnik. Ja się nie będę wpychał bez kolejki.